Cześć Sebuś.
Siemka.
Co tam dzisiaj masz ciekawego?
Dzisiaj RAM tysiąc pięćset.
Ładny kolorek.
No ładny. Y, tutaj mamy rocznik dwa tysiące dwudziesty drugi, standardowo pięć siedem chemii, czterysta jeden koni.
Aha.
Zamontowaliśmy tutaj instalację B R C Sequent Plug and Drive w kwocie na dzień dzisiejszy siedem i pół tysiąca.
Aha.
Y, no dobra, może pokażmy jakieś części, choć tu za dużo nie będzie widać, samochód jest trochę wysoki, więc tak naprawdę możemy tylko tutaj z boku pokazać wtryskiwacze gazowe żółtego koloru, są z jednej i z drugiej strony.
Nie będzie, no. Widoczne. Aha. Aha.
Komputer, komputer od gazu mamy tutaj po tej stronie, centralnie obok komputera benzynowego.
No jakieś filtry, nie? Zobaczymy.
Filtry to tu jest jeden, tam jest drugi, z drugiej strony i tak naprawdę zostaje nam tylko reduktory, ale one są już od spodu, więc ich po prostu nie zobaczymy.
Aha. Schowane, tak? Idziemy dalej.
Tak jest.
Gdzie ten przełącznik? Gdzie ty idziesz? A przełącznik? Pokażesz widzom?
Puśćmy panią jeszcze. Albo chodź, chodźmy do tyłu.
Oj, nie wiem, czy...
O. Zbiornik, zbiornik mamy sto dwadzieścia pięć litrów. Pomoże nam to, tak, pomoże nam to w uzyskaniu zasięgu w granicach pięciuset kilometrów, pięćset pięćdziesiąt, w sumie zależy, zależy też ile będziemy jeździć, tak, tak naprawdę samochód będzie spalał około, znaczy teoretycznie pali na benzynie osiemnaście litrów, na gazie będzie spalał około dwudziestu litrów, także zwrot takiej instalacji nastąpi po przejechaniu no, około między trzynaście a piętnaście tysięcy kilometrów, tak, także całkiem e, szybko.
Pokażemy, tak? Mhm. To sporo. Mhm. Mhm. To pokaż jakiś wlewik jeszcze, bo mamy blisko, co?
Wlewik, wlewik możemy pokazać, wlew jest pod klapką, jest pełnowymiarowy, nie musimy dokręcać żadnych końcówek.
No i ten przełącznik nieszczęsny.
A przełącznik mamy tutaj, tutaj po lewej stronie, także jest, tak, tak klient chciał, nie chciał, nie chciał, nie chciał po prostu niszczyć sobie innych elementów, szczególnie, że tam wszystko jest ładnie wyszyte już w, w skórze, więc po prostu nie, nie niszczyliśmy tapicerki, tak?
Gdzie umiejscowiłeś? Na życzenie klienta, czy nie? Fajnie, fajnie. A dużo masz takich...
Ja też swojej...
A powiedz jeszcze widzom, czy dużo ramów masz takich e, e, zrobionych ogólnie.
Znaczy ogólnie mamy bardzo, bardzo, znaczy ja osobiście?
Tak, ty osobiście, dokładnie.
Ja osobiście mam bardzo dużo, także można powiedzieć, że już
Że raz w tygodniu można tak uśrednić, tak jakby twoją ogólną sumę?
no raz, raz, dwa razy, bo czasami zdarza się tak, że mam na przykład dwa w tygodniu.
Aha.
Więc można uśrednić, że raz w tygodniu przynajmniej tak jest. Jeśli chodzi o silniki, to bez problemu one w pięć siedem jest tak naprawdę w każdej gamie, jeśli chodzi o amerykańskie samochody. I co?
Czyli co, pozostaje nam zaprosić widzów do śledzenia nas,
Zapraszam do śledzenia, subskrybowania i do komentowania i zapraszam oczywiście na montaż.
do komentowania.